Poznajcie Edzia! Ten słodziaczek przyszedł do nas dzisiaj na gruntowne odświeżenie. Podczas kąpieli zależy nam na dokładnym oczyszczeniu, a także nadaniu objętości sierści. Dokładnie spłukujemy wszystkie produkty i przechodzimy do suszenia oraz rozczesywania futerka. Ten etap jest bardzo ważny, ponieważ przygotowujemy futerko pod strzyżenie maszynką. Maszynką wykonujemy wstępne strzyżenie, podczas którego pozbywamy się nadmiaru futerka. Edzio postawił dzisiaj na dosyć krótką, sportową fryzurkę. Teraz wygalamy opuszki i przechodzimy do pracy nożyczkami. A wy, kiedy ostatni raz zabraliście swojego pieska na wizytę u groomera? Dajcie znać w komentarzu i pamiętajcie, że systematyczność to klucz do sukcesu. A nam została już tylko praca przy główce. Zaokrąglamy, skracamy i wyrównujemy uszka i mamy efekt końcowy!